Hey bitch, hey bitch, hey bitch, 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 hey bitch, show your face.
Siemaneczko, jestem PawcioGAMES, to jest taki, można powiedzieć, odcineczek z FIFA. Dodam ten odcinek do serii jednoodcinkowych. Ale właśnie jak widzicie, to jest FIFA 14. Wiem, że jest FIFA 15, a nawet już 16, a niedługo wyjdzie nawet 17. Tylko że 14 mam, tylko że to jest pirat, od razu przyznaję pirat. I jeśli chcecie serię z nie jednoodcinkowych, Boże, serię z FIFA 14, bym grał sobie szybkie meczyki, albo treningi, albo tak jak teraz 1 na 1, takie sobie. Czekajcie, wybierzmy tutaj mecz treningowy. Weźmy sobie mecz treningowy. Weźmy sobie 5 i obrońców. Tylko bramkarz. Kamera. Dobra, weźmy sobie to. A czemu? Czemu jest taka kamera? Nie wiem, w każdym bądź razie nie wiem. Ja gram na padzie w FIFA, także mi się będzie trudniej grało, że tak powiem. Znaczy nie trudniej, no. Powiem tak, w FIFA pad jest potrzebny do najważniejszej gry, czyli FIFA, prawda? I inni mówią, że właśnie na padzie się gra łatwiej. To prawda, ale to jest tylko z przyzwyczajenia, że się grało ciągle na padzie, a na klawiaturze w ogóle. A u mnie jest właśnie trochę odwrotnie. Grałem na klawiaturze. Jest bardzo słabo, bo w FIFA gram od kilku lat. No i grałem na klawiaturze, teraz przerzuciłem się na pada. Bo od 3 miesięcy mam pada, to pobrałem sobie FIFA 14 i gram. Dlaczego FIFA nie 15 lub 16 nawet? Otóż tam mam spadki FPS-ów, bo wymagania większe, a lapek już po prostu no nie pracuje tak jak... No po prostu przydałoby się dorzucić do niego 8 GB RAMu, jakąś lepszą grafikę ogólnie. To by jakoś śmigało. Ale właśnie czy teraz tak, czy właśnie chcecie serię z FIFA 14 na szybkie meczyki lub takie treningi, lub jeszcze inne treningi, to po prostu daj łapkę w górę, drogi widzu, jeśli chcesz serię z FIFA, szybkie meczyki albo treningi.
I napisz w komentarzu coś miłego. Nie musisz pisać, ale fajnie było, jakbyś coś napisał miłego, zadaj jakieś pytanie do FIFA, na które odpowiem, bo lubię odpowiadać na pytania, a nie piszecie pytań. I trochę to jest trochę takie bardzo smutne. A i ten filmik nagrywam w rozdzielczości 1920 na 1080, ale pewnie go wyrenderuję w rozdzielczości, a nie wiem zresztą w jakiej go w rozdzielczości jakiej wyrenderuję, chyba w 720. Nie wiem nawet, naprawdę nie wiem. Ale właśnie możecie zauważyć, że trochę słabo gram, bo gram na padzie, a nie jestem przyzwyczajony, bo ciągle prawie kiedyś grałem w FIFA na klawiaturze. Chociaż grałem dużo razy, nawet trochę na konsolach u kolegi właśnie w FIFA, także pozdrawiam Kickstera oraz Mr. Cookie, czyli Rawka 248, jeśli to ogląda. Bo właśnie grałem u nich i było epicko. A też niedługo może ja zakupię konsolę i bym nagrywał coś z niej, tylko problem by był z obrazem, nagrywanie obrazu z konsoli. Nie wiem jeszcze, jak ja to zrobię, bo AverMedia raczej nie chcę kupić, bo AverMedia troszkę no droga, no mi się trochę też nie opłaca kupować, bo no nie opłaca mi się za bardzo trochę kupować. Także ogólnie mam 20 FPS-ów gdzieś tak. Strasznie mało. Dlaczego nie 30? Bo jak wiecie, ja gram na lapku, prawda? I normalnie, jeśli bym grał na lapku, czyli w tej rozdzielczości w lapku jest maksymalna rozdzielczość, znaczy nie maksymalna, ale w moim lapku jest rozdzielczość 1366 na 768. No i tam by nie lagowało, ale gram teraz właśnie na monitorze, można powiedzieć na telewizorze, służy mi jako on monitor. Właśnie sobie podpiłem i jest rozdzielczość 1920 na 1080. Dobra, podajemy sobie. Oj, oj, oj. Dobra, gol. Przerzućmy się na 1 na 1. Ja jeszcze muszę triki się nauczyć, bo gram na padzie i tu można na padzie ruletkę robić, a na klawiaturze nie można. Na klawiaturze nie można i to jest trochę takie trening stałych fragmentów gry.
Czemu się zacięło? Zrobię cięcie. Siemaneczko, jestem PawcioGAMES, to jest taki, można powiedzieć, odcineczek z FIFA. Dodam ten odcinek do serii jednoodcinkowych. Ale właśnie jak widzicie, to jest FIFA 14. Wiem, że jest FIFA 15, a nawet już 16, a niedługo wyjdzie nawet 17. Tylko że 14 mam, tylko że to jest pirat, od razu przyznaję pirat. I jeśli chcecie serię z nie jednoodcinkowych, Boże, serię z FIFA 14, bym grał sobie szybkie meczyki, albo treningi, albo tak jak teraz 1 na 1, takie sobie. Czekajcie, wybierzmy tutaj mecz treningowy. Weźmy sobie mecz treningowy. Weźmy sobie 5 i obrońców. Tylko bramkarz. Kamera. Dobra, weźmy sobie to. A czemu? Czemu jest taka kamera? Nie wiem, w każdym bądź razie nie wiem. Ja gram na padzie w FIFA, także mi się będzie trudniej grało, że tak powiem. Znaczy nie trudniej, no. Powiem tak, w FIFA pad jest potrzebny do najważniejszej gry, czyli FIFA, prawda? I inni mówią, że właśnie na padzie się gra łatwiej. To prawda, ale to jest tylko z przyzwyczajenia, że się grało ciągle na padzie, a na klawiaturze w ogóle. A u mnie jest właśnie trochę odwrotnie. Grałem na klawiaturze. Jest bardzo słabo, bo w FIFA gram od kilku lat. No i grałem na klawiaturze, teraz przerzuciłem się na pada. Bo od 3 miesięcy mam pada, to pobrałem sobie FIFA 14 i gram. Dlaczego FIFA nie 15 lub 16 nawet? Otóż tam mam spadki FPS-ów, bo wymagania większe, a lapek już po prostu no nie pracuje tak jak... No po prostu przydałoby się dorzucić do niego 8 GB RAMu, jakąś lepszą grafikę ogólnie. To by jakoś śmigało. Ale właśnie czy teraz tak, czy właśnie chcecie serię z FIFA 14 na szybkie meczyki lub takie treningi, lub jeszcze inne treningi, to po prostu daj łapkę w górę, drogi widzu, jeśli chcesz serię z FIFA, szybkie meczyki albo treningi.
I napisz w komentarzu coś miłego. Nie musisz pisać, ale fajnie było, jakbyś coś napisał miłego, zadaj jakieś pytanie do FIFA, na które odpowiem, bo lubię odpowiadać na pytania, a nie piszecie pytań. I trochę to jest trochę takie bardzo smutne. A i ten filmik nagrywam w rozdzielczości 1920 na 1080, ale pewnie go wyrenderuję w rozdzielczości, a nie wiem zresztą w jakiej go w rozdzielczości jakiej wyrenderuję, chyba w 720. Nie wiem nawet, naprawdę nie wiem. Ale właśnie możecie zauważyć, że trochę słabo gram, bo gram na padzie, a nie jestem przyzwyczajony, bo ciągle prawie kiedyś grałem w FIFA na klawiaturze. Chociaż grałem dużo razy, nawet trochę na konsolach u kolegi właśnie w FIFA, także pozdrawiam Kickstera oraz Mr. Cookie, czyli Rawka 248, jeśli to ogląda. Bo właśnie grałem u nich i było epicko. A też niedługo może ja zakupię konsolę i bym nagrywał coś z niej, tylko problem by był z obrazem, nagrywanie obrazu z konsoli. Nie wiem jeszcze, jak ja to zrobię, bo AverMedia raczej nie chcę kupić, bo AverMedia troszkę no droga, no mi się trochę też nie opłaca kupować, bo no nie opłaca mi się za bardzo trochę kupować. Także ogólnie mam 20 FPS-ów gdzieś tak. Strasznie mało. Dlaczego nie 30? Bo jak wiecie, ja gram na lapku, prawda? I normalnie, jeśli bym grał na lapku, czyli w tej rozdzielczości w lapku jest maksymalna rozdzielczość, znaczy nie maksymalna, ale w moim lapku jest rozdzielczość 1366 na 768. No i tam by nie lagowało, ale gram teraz właśnie na monitorze, można powiedzieć na telewizorze, służy mi jako on monitor. Właśnie sobie podpiłem i jest rozdzielczość 1920 na 1080. Dobra, podajemy sobie. Oj, oj, oj. Dobra, gol. Przerzućmy się na 1 na 1. Ja jeszcze muszę triki się nauczyć, bo gram na padzie i tu można na padzie ruletkę robić, a na klawiaturze nie można. Na klawiaturze nie można i to jest trochę takie trening stałych fragmentów gry.
Czemu się zacięło? Zrobię cięcie.